Siemanko, witajcie, znowu zabawa z wyostrzeniem mnie. Nie wiem, czy mnie wyostrzyło do końca. Nie, cały czas nie może ostrości dobrać, nie wiem dlaczego. Witajcie w poradniku o XFire i teraz pokażę Wam jego kompendium streamowania z XFire. Kurczę, mi się ręka trzęsie. Kompendium streamowania z XFire i wykrywania gier. Zapraszam.
Ok, ja już jestem przy swoim komputerze i przejście w Tools, opcje. Wyświetli Wam się teraz katalog różnych opcji i przejdźcie w zakładkę Transmisja. Zaczekajcie chwilę, powinno Was zapytać o kamerkę internetową. Jeżeli nie, odczekajcie tą chwilę. I tak, to musimy mieć zaznaczone włącz transmisję, przypisany scroll lock plus B, czyli ta kombinacja klawiszy włączy nam transmisję. Twitch TV Option, to znaczy tutaj klikacie to, otwiera Wam się Wasza przeglądarka i tam musicie podać login i hasło, webcam, wasza kamera i transmituj dźwięk, tu będziecie mieli wasz mikrofon i mikser dźwięku. Następnie XFire w grze, czyli jaką macie, możecie sobie tutaj zmienić kombinację klawiszy, no i gry. Teraz ogólnie z grami tutaj nie ma wiele kombinacji, bo musicie wybrać, jeżeli nie macie jakichś gier. Zresztą za chwilę wam to pokażę, nie przerywajmy. Okej, musicie teraz chwilę odczekać. <clears throat> Ach, to troszkę długo trwa. Okej, szybko, szybko. Nie mamy całego dnia. Dobra. Tak, w gry zainstalowane głównie wykrywam wam te gry, które nie są na które są na Steamie. Niezainstalowane polega to na tym, wybrać jakąś grę, Manual Detect, coś mi tutaj wyskoczyło. I ścieżka do gry, wyszukujecie ikonkę, wykrywanie ścieżki, ikonkę w folderze. A więc to tyle, siemanko.